Wszystkim. Oto jest kolejny odcinek na tym kanale, czyli Sil nt_Shad0w. Ok, dzisiaj chciałam Wam pokazać, co no dosyć, no jakiś tam czas temu y, kupiłam takie tu mazeczki z Action. Ja tutaj tester sobie zrobiłam. I tak, tutaj w Actionie kupiłam. Tutaj y, nazywają się Twin Ma Marker. Przepraszam, za, e, niech się tutaj, no, no, trochę może dalej. O, nie wiem, co się dzieje. I mam ich dokładnie dwanaście. Mm, na razie, albo nawet już wyciągnę. O. Trochę was dam w dół. O. Te pudełko było wraz z zestawem. Na razie go odłożymy. Ok, tu widzicie kawałek kartki, bo, będziecie, bo będziemy dzisiaj rysować to tak. Eee, nie będę całego procesu rysowania wam pokazywać, tylko tak po kawałeczku czy coś takiego. Dzisiaj będę y, używać tylko i wyłącznie tych i y, tych, tylko wyłącznie ołówka, bo to wiadomo, gumki i cienkopisa, którego muszę gdzieś znaleźć, ale za chwilę znajdę. Najpierw. Ok, teraz bym wam chciała pokazać ten tester. Wszystko tu sobie zapisałam. Takie są kolorki tu. O, możecie zobaczyć. Dużo jest bardzo podobnych. trzydzieści trzy, czyli Baby Skin Pink jest bardzo podobny do Rot Skin i bardzo podobny do Milky White. I popatrzcie, widzicie ten Milky White? To jest taki jakby kremowy. A teraz zobaczcie na tym. Patrzcie, jakie to porównanie. <laughs> Straszne. Które są tak na przykład jak tutaj Milky White. Tak jak przed chwilą wam pokazywałam. O, w ten sposób zrobię. Zakrętka, na której zawsze jest napisane. I, na, i ten to. I prawdziwy kolor. Dobrze, że sobie zrobiłam taki tester, po prostu mi będzie się lepiej robić. To tak, na razie sobie, o, go tam tutaj może. Nie, po prostu sobie go tam, na razie go dam sobie na bok. To wezmę w jakąś jedną kubkę.
Okej. Okej, okej, okej. I dam to gdzieś tak tu. Na razie tu będzie dobrze. O, albo nawet jeszcze trochę tutaj, bo jest miejsce. O, wy nie będziecie za bardzo tego widzieć, ale ja mam ładny dostęp do każdego z tych. Tak. Raz e, odłożę jeszcze to. O. I przepraszam za to, ale no po prostu musiałam coś tam dać, bo mi lepiej się robi na jakąś podkładce czy coś takiego. Karteczka teraz. E, to jest zwyczajna kartka A cztery. Nie wiem jeszcze w jaki sposób będę rysować, ale chyba w ten, tak. Na sto procent w ten. W ten sposób rysuję. E, teraz was trochę dam w dół. E, I no tak mniej więcej będziecie widzieć. Niestety nie umiem za bardzo przyspieszać, więc yy, za, e, widzimy się, jak już chyba skończę szkic. Wiecie, jednak się zdecydowałam. Teraz was trzymam na chwilę, e, bo chcę w ten sposób, nie wiem czy widać, ale okej. A w, wybrałam jednak w ten sposób, bo a, no coś zacięłam, ale no fujstwo. Jeszcze idę po nową kartkę i zaczniemy robić. W ten sposób. Okej, chciałabym pokazać, jak na razie jest. Na razie, czekajcie, to podniosę trochę. Na razie wygląda tak. Ostatnio zaczęłam właśnie takiego, spróbowałam takiego właśnie stylu bardziej realistycznego. Tak spróbowałam, chciałam spróbować. No i nie wiem, czy to mi za bardzo wychodzi, ale akurat oczy mi pięknie według mnie wyszły. Więc pokażę wam chwilkę, jak ja robię. Mm.
Ale chyba nie będę wam pokazywać, bo będzie was to nudzić, więc wracam, jak skończę szkic. A, no wiem, ja jak skończę e, ten szkic miałam wrócić, ale mm, jednak wróciłam szybciej, ponieważ e, no to wygląda jak jakaś no pani, a to miała być dziewczynka, więc mi się zdaje, że te piękne oczy albo usta, nie wiem co, chyba usta, czekajcie. Usta chyba wszystko psują mi się. Przepraszam, jak niekiedy zasłaniam ręką, ale po prostu inaczej nie umiem robić. O, może coś takiego. Muszę się trochę przybliżyć do tego. Nie, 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 za grube. Przyjdę tym razem, jak skończę szkic. Ok, szkic skończony. Teraz bierzemy cienkopis. Bierzemy cienkopis i do roboty. Ok, szkic już zrobiony. Następnie teraz będę ach, używać tych tutaj, ach, pokażę. Tych tutaj, co przedtem mówi, pokazywałam, mazaków. Ok, to zaraz, zaraz przyjdę, idę po tester.